6 grudnia był coraz bliżej. Pulchna dłoń oderwała kolejną kartkę z żółtego kalendarza wiszącego w kuchni. Następnie odsunęła lekko krzesło i podparła na drewnianym stole krągły podbródek swojego właściciela. Z jego ust uleciało ciche westchnienie. Ech. Mikołaj czuł się stary, ociężały i niepotrzebny. Zwykle na samą myśl o rozdawaniu prezentów skakał w szale radości i podniecenia. Nie mógł doczekać się wizyty u dzieci. Przez cały rok obmyślał coraz to nowe taktyki cichego podkradania się i odsuwania zasuwy drzwi. Nagle zadzwonił telefon. Świąteczny dzwonek, kiedyś tak miły dla jego ucha, dzisiaj przypominał mu skrzeczenie ropuchy i budził w jego sercu odrazę. W końcu wstał i ociężale ruszył odebrać telefon. Halo? Zapytał. W fabryce zabawek? Zepsuta maszyna? Zaraz tam będę. Obiecał stanowczo i rzucił słuchawką. Przez chwilę patrzył za okno na zgrabne śnieżynki. Białe kuleczki tańczyły z wyjątkową gracją. Biały puch rozbudził w Mikołaju tęsknotę za piękną i smukłą sylwetką. Oczami wyobraźni widział, jak wędruje w eleganckim fraku ulicami miasta, a pod rękę trzyma go dystyngowana dama, zaś mieszkańcy patrzą na niego z podziwem i należytym szacunkiem. W końcu popatrzył na drzwi i ruszył z pomocą do fabryki. Jak zwykle, pomyślał. W fabryce zabawek panowało ogromne zamieszanie. Każdy chciał zdążyć na czas. Pakowacze pieczołowicie ozdabiali czerwonymi wstążkami prezenty, aby potem wrzucić je do wielkich sań stojących na środku hali. Mikołaj z wielkim trudem przepchnął się przez drzwi sterowni. Swąd palonego materiału i grupka elfów zgromadzona przy pulpicie z tysiącami guzików i dźwigni pozwoliła wysunąć wniosek, gdzie szukać zepsutej maszyny. Ostatnią partię szmacianych lalek ze złotymi guziczkami trzeba było szyć ręcznie. Igły i nitki poszły w ruch. Mikołaj był pracowitym człowiekiem, dlatego nie czekając ani sekundy, postanowił pomóc elfom.
Niestety, po godzinie swojej koszmarnej pracy zaszył guziki tylko jednej lalce. Jego pulchna dłoń niezgrabnie trzymała igłę. Już na samym początku nie mógł trafić nitką do tej cholernej dziurki. Potem zaszył co prawda guzik lalce, ale na jej głowie. Zawstydzony, czerwony i zły, nikomu nie przyznał się do swojej porażki i schował nieszczęsną lalkę do lewej kieszeni spodni. W taki dzień miał ochotę tylko ukryć się pod swoim wełnianym kocykiem i czekać, aż dzieci zapomną o prezentach 6 grudnia i Mikołaju. W nocy męczyły go koszmary pełne bezgłowych misiów i szczerbatych lalek. Wreszcie nastał litościwy świt. Obudził się z okropnym bólem głowy i worami pod oczami. Dlaczego to musi być dzisiaj? Jęknął zrozpaczony. Spojrzał na krwiożercze 6 w grudniowym kalendarzu. Cały dzień spędził w fabryce z ogromną papierową listą, sprawdzając, czy ma już w saniach prezenty dla wszystkich dzieci. Wieczorem, niewyspany i bardzo zmęczony, ruszył ze swoją misją. Wielkie, złociste sanie pomknęły z zawrotną prędkością, ciągnięte przez radosne renifery. Wszystko szło w miarę sprawnie. Po skończonej pracy sanie w końcu były już puste i Mikołaj mógł wrócić do domu odpocząć. Właśnie wtedy, gdy przekręcał klucz do drzwi wejściowych, spojrzał. Sam nawet nie wiedział dlaczego, w okno domu po prawej stronie. Mieszkała tam malutka Emilka z mamą. Patrzył i patrzył, aż w końcu w jego głowie pojawiła się przerażająca myśl. Czy ja o czymś nie zapomniałem? Miał sąsiadki dopiero od miesiąca. Renifery odprawione. Magia sani zniknęła. Jak ja dostarczę Emilce prezent? A właściwie co może dać gruby Mikołaj małej dziewczynce? Pomyślał. Po chwili zawahania podszedł jednak do małego okienka sąsiadek i fachowym, znanym tylko Mikołajowi ruchem, otworzył je. Po czym próbował przejść przez nie do środka. Niestety, w połowie tej drogi utknął. Tak w pozycji zawodowego pływaka nie wiedział, czy spalić się ze wstydu przed mieszkańcami, czy zadzwonić po straż pożarną. Było jeszcze ciemno.
Jak mogłem się tak urządzić? Nienawidzę tego dnia! Płakał w duszy. Nagle obok klatki schodowej pojawił się ruch. Malutka, zgrabna trzylatka otworzyła szeroko oczy i z zachwytu i ślepego uwielbienia krzyknęła: Mikołaj, Mikołaj, mamo, zobacz! Na nic zdał się palec, który ostentacyjnym ruchem Mikołaj przytknął do ust oraz błagalne gesty mające doprowadzić do zaniechania wszelkich hałasów emitowanych przez Emilkę. Kilka minut później obok dziewczynki pojawiła się jej mama w szlafroku i fioletowych bamboszach. Ale heca, skomentowała. Kiedy ogólna wesołość i podniecenie sąsiadek trochę opadły, postanowiły wyciągnąć naszego bohatera z opresji. Pociągnęły świętego za ręce, aż z hukiem wpadł do środka. Ja bardzo przepraszam, jęknął zawstydzony i spuścił wzrok. Na drugi raz proszę zapukać, odezwała się zaspana sąsiadka ciepłym i stanowczym głosem. Potem zaprosiła Mikołaja do kuchni i zrobiła mu gorącą herbatę. Gawędzili wesoło aż do rana. Rozmowa tak ich wciągnęła, że Mikołaj zapomniał, po co tak właściwie tam przyszedł. Wtedy mała dziewczynka wspięła się na jego kolana. Był tym trochę zakłopotany, lecz teraz wiedział już doskonale, co da jej na prezent. Tajemniczo sięgnął do lewej kieszeni spodni i wyciągając zabawkę, zagadnął. Droga Emilko, to jest wyjątkowa lalka. A wiesz dlaczego? Bo ma żółty kapelusz? Z nutką nadziei spytało dziecko. To też, roześmiał się Mikołaj, wpatrując się w źle przyszyty guzik. Jest wyjątkowa, bo dostała się z miłości, rzekł wzruszony, po czym zasnął na krześle z błogim uśmiechem na twarzy i jedną bardzo miłą myślą. Wartość wszystkich Twoich uczynków jest mierzona miłością, Mikołaju.